Hejka, mam na imię Sawa. Mm, mam swojego konia. Będę y, nagrywać filmiki o moim koniu. Mam nadzieję, że spodoba Wam się mój kanał. Będę nagrywała na tym kanale ogólnie, co będę robiła w stajni, y, co będę robiła ogólnie. W sensie jakby y, czasem będę nagrywała na przykład jakieś filmiki, jak skaczę przez przeszkody czy coś w tym stylu. Ale ogólnie to będzie to y, y, filmiki. <laughs> Będzie to kanał, gdzie będą filmiki głównie o moim życiu w stajni. Ale mogę zrobić oddzielny kanał, gdzie będzie moje życie prywatne. Chociaż stajnia to też moje życie prywatne, ale... No więc to jest zwiastun jutrzejszego filmu. Będę od ósmej do szesnastej w stajni. Yy, będę miała jazdę, to kogoś poproszę, żeby nagrał i wstawię tutaj filmy. Yy, I w zasadzie to wszystko. Pa!